I witam w drugim odcinku. <clears throat> Także poprzednio podbiliśmy Aki. Teraz jesteśmy w trakcie korowania tej prowincji. O, i chyba będzie nas stać, żeby tak. Jeszcze jedną, ale nie tu. Jedną jednostkę kawalerii, bo by się przydało. Generalnie my możemy posiadać tylko trzydzieści pięć procent liczebności naszej armii, to może być kawaleria. Ponieważ Japończycy się w kawalerii chyba nie sławili. Nie wiem, przynajmniej według twórców tej gry. Bo jeżeli chodzi o Total War Shogun dwa, no to przecież tam była kawaleria. <laughs> I to dosyć sporo. Co to jest? Czosk B. Czy my już nie braliśmy poprzednio z tobą królewskiego marynarza? No nieważne. O, jak tam ryzyko buntu? No za trzynaście lat to nie będzie raczej buntu. Podoba mi się też model jednostek, które pozmieniali w Art of War. Albo może nawet wcześniej, ale nigdy nie grałem tą japońs-, japońską technologią. No, prawie cały dukat nasz kosztuje ten, ta jedna jednostka kawalerii miesięcznie, no ale jesteśmy w stanie ich utrzymać. Dobra, jako że nic się nie dzieje, w sensie jesteśmy w trakcie korowania prowincji i tak dalej. No widzicie już, autonomia rośnie w zastraszającym tempie. Mm, inflacja. Czemu nasza inflacja rośnie? O, my mamy kopalnię. Tylko czego? Ryby, ryby. Mamy kopalnię srebra. Hmm. Czyli dostajemy jeden inflacji co cztery lata. Nie za fajnie. Będziemy musieli dodać polisę, e, walczenia z inflacją. Gdzie to jest? Pamiętam, że coś takiego było, ale może musimy najpierw skończyć. Może musimy mieć dostatecznie wysoką inflację albo coś. Także nie będziemy brać jeszcze więcej inflacji niestety. A szkoda. Dobra, statki się pobudowały. <clears throat> W trakcie wojny na razie może do domu płyńcie, no i patrolujcie Japonię. Mod ten też, jak zapewne słyszycie, pododawał trochę nowych, trochę nowej muzyki do gry. Teraz gra chyba jakaś nowa. Taka dosyć przyjemna dla ucha. Kitabatake. Kto? Nie mam zielonego pojęcia, gdzie on może być. Tu są. Nie, za daleko jesteś. Miyoshi. Miyoshi może być. Saito. Nie mam pojęcia. Gdzie wy jesteście? Boże. E? A tu. Nie no, trochę daleko jesteście, panowie. <clears throat> Miyoshi, królewski mariaż. No okej. Hattori. Nie no, też daleko. Generalnie nie będę brać nikogo stąd, ponieważ oni, zanim oni się przyplątają do naszej wojny jakiejkolwiek. Poza tym tu są w głównej mierze jednoprowincjowi, jednoprowincjowi daimyo, także oni, ile oni mogą przysłać? Dwie jednostki. O, tu już niestety Kitabatake. My z nimi nie mamy sojuszu przypadkiem teraz. Nie. Hmm. A Boże. Dobra, następnym targetem będzie Kikawa. <clears throat> Trochę boli mnie to, że od samego początku gry będziemy mieli problem z inflacją, no ale co zrobić? Bardzo fajna muzyka, bardzo mi się podoba. Zastanawiam się, czy nie pójść też trochę w ideę w, w kolo, pozwalającą nam kolonizować, ale to dopiero jest później dostępne. Tutaj to jest opisane.
Exploration requires a port and either, um, czyli ta idea eksploracji wymaga portu, znaczy <laughs> i technologii ósmej, jeżeli jesteśmy na Półwyspie Iberyjskim, dwunastej, jeżeli jesteśmy w Europie, jesteśmy technologii zachodnioeuropejskiej lub dwadzieścia osiem poziom technologii administracyjnej, jeżeli jesteśmy spoza tych dwóch. Także żebyśmy my mogli kolonizować, to jeszcze łohoho. Trochę czasu minie. Mamy dwóch wolnych dyplomatów. Może polepszmy sobie stosunki z naszymi sojusznikami, póki nie są oni nam potrzebni. <clears throat> Mamy wolnego kupca. Dlaczego mamy wolnego kupca? Dlaczego on nie zbiera? O, o. Hmm. Trochę niefajnie. Nasz, na, nasze centrum handlu tylko i wyłącznie wysyła dalej. Nic do nas nie dochodzi. Także będzie bardzo ciężko, bardzo dużo wysiłku będziemy musieli wprowadzić, żeby zatrzymać nasze dochody tutaj. No dobra. Już wiem, na czym się skupiać. Dużo statków handlowych i przynajmniej jedna ta idea dotycząca handlu będzie potrzebna. <clears throat> Dobra, mamy już prowincję narodową tutaj. O, stabilność nam wzrosła, to jest właśnie dzięki temu, że e, tutaj podbiło się to do pięciuset, teraz się wyzerowało. Nie zaczyna od minus pięciuset, tylko zaczyna od zera. No i będzie jechać znowu do pięciuset. Jako że stabilność się nam podniosła, to ryzyko buntu też spadło. Bardzo fajnie. O. No, autonomia, widzicie, już jest na poziomie trzydziestu. I wzrośnie jeszcze, no, może do trzydziestu jeden, dwa. Także nie, nie było tak źle, jak myślałem, że będzie, ale mimo wszystko. <clears throat> Hmm.
Jaką my mamy misję? Polepszyć nasz prestiż, prawda? Tak. No to bierzemy to trochę mniej kasy, ale prestiż. <clears throat> O, ktoś ma pretendenta. Ciekawe. Jak tam w ogóle siła roszczeń do tronu naszego dziedzica? A, nie powinniśmy mieć buntu. To silna dyplomacja. Plus jeden dyplomatyczna reputacja. Fajnie. <clears throat> O, Harima aż... Harima, Boże. Co ja powiedziałem? <laughs> Aha, bo tu się prowincja nazywa Harima, Boże. Zawsze mi się myli. Zawsze myślę, że pierwsza to jest nazwa kraju, a to w nawiasie to jest nazwa państwa. Boże. W ogóle jeszcze pomyliłem jedną prowincję z nazwą kraju innego. Genius! <clears throat> Kitabata. Kitabatake i Sagara. Gdzie jest Sagara? Oni. Hmm. Jakbym chciał wypowiedzieć wojnę. A, na razie nie mam dyplomatów. A, dobra. Czekamy, aż poziom e, ryzyko buntu spadnie tak do zera przynajmniej, ponieważ jak, cały czas mówię ponieważ, ale <laughs> wybaczcie mi, będę musiał się tego odzwyczaić. Kiedy jesteśmy w trakcie wojny, to mamy tutaj dodatkowo plus dwa za to, że jesteśmy w trakcie wojny, także... A nie chciałbym, żeby autonomia rosła przez to, że jestem w trakcie wojny. Lubię muzykę klasyczną, a Europa ma to do siebie, że zawsze mieli bardzo miłe i przyjemne dla ucha soundtracki. Sagara. O, chcielibyście sojusz? Co wy nie powiecie? No dobra. Możemy się na to zgodzić. Mimo wszystko, że wy macie sojusz z nimi, więc zapewne i tak Nie. I tak, e, z, jako że my będziemy agresorem, a nie Kikawa, no to oni uhonorują wezwanie do wojny po stronie Kikawy, także i tak będziemy z wami w wojnie i tak, nie wiem po co ten sojusz. <clears throat> Yamana ma problemy. W sumie mi to nie przeszkadza. Jak tam nasza agresywna ekspansja? No jeszcze dwa lata. dziesięć prestiżu, dwadzieścia legitymacji, koszt dziesięć dukatów. Spoko. Nie ma sprawy. Jestem w stanie się na to zgodzić. <clears throat> Co dalej? Hmm. Um. Tak sobie myślę, co będzie lepsze. Wziąć plus dwadzieścia obrony dla fortów, czy poczekać jeszcze trochę i taktyka wojskowa, morale. Nie, wiecie co, najpierw wezmę technologię, dopiero potem wezmę ideę. Też tak patrzę. Wszędzie w Japonii mamy jedną religię, jedną kulturę. W każdej prowincji jest japońska kultura i Shinto jako religia, także nie musimy ani się martwić o punkty dyplomatyczne, żeby zmieniać kulturę, ani nic. Hmm. No i niestety nasz król umarł. Czeka nas dziewięć lat regencji, ale... Hmm. No tak. Royal Regent. pięć dwa pięć, wow! Powinniśmy nadal być w stanie wypowiedzieć wojnę Kikawie, tak myślę. Chociaż nie jestem tego do końca pewien. No tak, wiem. <clears throat> Na pewno wiem, że Conquest chyba jest dostępny, jeżeli mamy członka naszej rodziny jako regenta, więc po prostu sfabrykujemy roszczenie na Kikawie.
W sumie to przydałoby się na wszystkich tych prowincjach roszczenia pofabrykować, bo będzie wtedy mniej punktów administracyjnych nas kosztować korowanie. Dobra. Ty, panie, no na razie nie możemy wojny wypowiedzieć. Ale nie, nie to. Tu i tu. Teraz trzymamy kciuki, żeby nas nie wykryli. Ponieważ za każdym razem jak nas wykryją, to dostajemy piętnaście agresywnej ekspansji. Jeżeli wykryją nas i tu, i tu, to będziemy mieć koalicję przeciwko sobie. A to już nie będzie fajne, bo będziemy musieli spędzić parę lat... Parę, no. Przy naszym aktualnym prestiżu to z, pewnie z dziesięć lat byśmy musieli przeczekać, zanim byśmy mogli pójść na wojnę. <clears throat> Żeby nie odpalić koalicji. Czemu mamy tylko siedemdziesiąt? Aha. O, zginął król, no tak. A teraz jeszcze na domiar złego następca tronu jest chory. O, przeżył. Miło. jeden, dwa, dwa. No nie jest on za dobry. O. Nienawidzę tego typu eventów. New techniques in our production are rumored to be flawed, and several leading nobles argue that we should discard them and go back to the old and tried, tried methods instead. Rozumiem, jeżeli ten event odpalałby się po tym, jak przejdziemy na następną technologię. Bo wiecie, modernizujemy nasz kraj, a se, ci nie separaty, separatyści, nie separatyści, no lu-, ludzie, którzy chcą, żeby zostało po staremu. Nie pamiętam teraz, jak się na te określenie nazywało. To ten event by miał szansę odpalenia się, jak klikamy na nową technologię, że oni chcą wrócić do starych, do starych czasów, ale nie jak jeszcze nawet żadnej nowej technologii nie mamy. Nic, no nie będę tracił prestiżu, bo to jest nasza konkretna misja, więc stracimy pięćdziesiąt punktów administracyjnych. Niestety. <clears throat> Dobra, nie wykryli nas ani tu, ani tu. Miło. Aha. Czyli jednak pomyliłem się co do tego. Wydawało mi się, że... A nie, bo to był Reconquest, Boże. Reconquest albo Rywal. Ktoś z nich by musiał nas ustawić jako rywala, ale chyba w tym momencie nikt nie może nas ustawić jako rywala, bo jesteśmy najsilniejsi z całej tej hołotry tutaj. My jesteśmy no, dwa razy więksi niż najwięksi nasi rywale, którzy są dwuprowincjowi. Także no nie fajnie. Musimy w takim razie czekać tak czy siak. Jeszcze siedem lat. Znaczy nie. No tak, siedem lat. Hmm. Siła misjonarzy. Nie, po co mi to? Dopóki nie zjednoczę Japonii, nie będę w ogóle potrzebował martwić się o religię. <clears throat> O, teraz odpaliła się muzyczka z podstawowej Europy. Chyba. Sagara. To byliście wy, to nie. Z wami będziemy w trakcie wojny, także nie. Nic ludzie. To będzie koniec tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Sorki, że taki nudny, no bo, ale niestety nie poradzę nic na to, że mam radę regencyjną. No i nie wiem, następny odcinek chyba zacznę dopiero, w sensie posiedzę te parę lat, aż mój następca tronu osiągnie wiek piętnastu lat, żebyśmy mogli coś robić, a w sumie nie wiem, zastanowię się jeszcze nad tym, ponieważ teraz już mi się kończy czas na nagrywanie. <clears throat> Nic, dobra, dzięki za oglądanie. Zostawcie komentarze na temat tego, czy chcielibyście, abym wycinał takie właśnie miejsca, gdzie o, mamy radę regencyjną przez dziesięć czy piętnaście lat, będziemy siedzieć na tyłku i nic nie robić, czy może chcecie, żebym zostawiał to i zabawiał was jakimś moim komentarzem. Dzięki za oglądanie i na razie.